Szymon ma zespół Downa i wiele marzeń. To o zostaniu projektantem mody już się spełniło. Wiele osób przekreśla jednak dzieci takie jak on już na starcie. Jakże się mylą. Dzięki niemu czuję, że żyję, przyznaje Dana Łuszczki. Z mamą Szymona i jego czworga rodzeństwa rozmawia Zbigniew Kaliszuk. Teksty Pisma Świętego pozwalają przygotować piękny i zdumiewający ideał kobiety. Czerpiąc z kart Starego i Nowego Testamentu, jego szkic kreśli ksiądz Janusz Wilk. O sztuce podejmowania decyzji w kolejnej odsłonie cyklu adwentowego pisze ksiądz Krzysztof Pawlina. Polecam tekst Dorośli, ale niedojrzali. szesnastego grudnia zostanie beatyfikowany kardynał Eduardo Pironio, jeden z najbliższych współpracowników Jana Pawła drugiego. Postać przyszłego błogosławionego wspomina kardynał Fernando Vergez Alzaga, który przez dwadzieścia trzy lata był sekretarzem Purpurata. A skoro mowa o kardynałach, to przypomnijmy postać czcigodnego sługi Bożego Augusta Hlonda. W ramach cyklu Wielcy Polskiego Kościoła jego sylwetkę przedstawia Margita Kotas. Zdaniem szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, ministra Jacka Siewiery, Polska ma trzy lata na osiągnięcie zdolności bojowej przed ewentualną konfrontacją z Rosją. A jak ta zdolność wygląda w innych krajach NATO? Sytuację analizuje Artur Stelmasiak. Wraz z Fundacją Orszak Trzech Króli zachęcamy do wystawiania jasełek w rodzinach, wśród krewnych, znajomych i sąsiadów. Dlatego zamieszczamy scenariusz przedstawienia autorstwa Anny Murawskiej. Wszyscy mogą być jednocześnie aktorami i widzami. Zakończył się kolejny etap digitalizacji archiwalnych numerów Niedzieli. Tak więc będzie co czytać. O szczegółach pisze Ireneusz Korpyś. Liczenie kozic w Tatrach to nie zabawa, lecz konieczność. Wymaga tego ich ochrona. To, jak liczebność tych rzadkich i chronionych zwierząt przedstawia się w ostatnich latach, opisuje Wojciech Dudkiewicz. Nawet w czasie drugiej wojny światowej Polacy nie rezygnowali z celebrowania Bożego Narodzenia. Święta dawały nadzieję na lepszą przyszłość i, mimo wszystko, namiastkę radości. Zachęcam do lektury artykułu Grzegorza Gadacza Święta w czasie okupacji. W dziale Dobre Rady dietetyk zachęca do tego, by wprowadzić do naszego jadłospisu owoce granatu. Pulmonolog przekonuje, że dobrym postanowieniem noworocznym będzie rezygnacja z palenia papierosów. Prawnik natomiast odpowiada na pytanie, czy można odmówić zeznań, jeśli sąd wezwie nas w charakterze świadka w sprawie oskarżenia bliskiej nam osoby.
W tygodniku Bliżej Życia z Wiarą często publikujemy świadectwa osób, które przeżyły spektakularne nawrócenie. W przypadku bohatera tego tygodnia było inaczej. On po prostu od początku buduje swoje tu i teraz. Przedstawiamy Jakuba Bartkowiaka, ewangelizatora. W ciągu zaledwie roku od jego śmierci naliczono sto siedemdziesiąt sześć cudów za jego wstawiennictwem. Wciąż ich przybywa, szczególnie tych związanych z uleczeniem chorób oczu. Warto poznać świętego Stanisława Kazimierczyka. Dobry stan dróg oddechowych zmniejsza ryzyko infekcji. Podpowiadamy, jak o nie zadbać. Zapraszamy również do Kazimierza nad Wisłą, w którym zimą jest spokojnie, cicho i nadzwyczaj uroczo. A dla najmłodszych przygotowaliśmy łamigłówki z testem I Q. Państwa uwadze polecamy również nowy numer magazynu wydawanego przez Niedzielę, a w nim między innymi Kiedy urodził się Jezus? Rozmowa z księdzem profesorem Józefem Naumowiczem, specjalistą w dziedzinie historii chrześcijańskiego antyku. Skąd się wzięły synody? Czy są jakąś nowinką, czy raczej powrotem do tradycji pierwszych wieków? Na pytania odpowiada ksiądz Mariusz Bakalarz, prezes Instytutu Niedziela. Już teraz zachęcamy Państwa także do sięgnięcia po następny świąteczny numer Niedzieli. Będzie miał szesnaście stron więcej niż zwykle. Znajdą w nim Państwo świąteczne, poruszające teksty, wyjątkową publicystykę, a także specjalny prezent – kalendarz ilustrowany unikalnymi fotografiami Jasnej Góry. Na nowy tydzień polecam Państwu nową niedzielę. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.